Idziemy na Ben Nevisa przez Carn Mor Dearg, Ariet. Na razie wchodzimy na Carn Mor Dearg, jesteśmy na siedmiuset czterdziestu jeden metrach. Z tyłu lekka inwersja. Słońce dopiero wschodzi. A tutaj jest on. Big Ben. Zaczęliśmy wcześnie. Słońce wstało też wcześnie. To jest dwudziestego dziewiątego czerwca. Że dni jeszcze są długie. Pobudka o trzeciej. Zwinęliśmy kamping, śniadanie i w trasę. Powinniśmy się załapać na elegancką pogodę. Zapowiada się bezchmurnie, słonecznie, bezwietrznie i ciepło. Na dole widać grań, którą będziemy szli na górę. I oto jesteśmy! Carn Mor Dearg C M D. Woohoo! To są widoki.
O, i tak przeszliśmy Arietę. To tam. Super sprawa. O, widoki nie mogły być lepsze. Pogoda jest tak ciepło, że po prostu nie wierzę w to. Się nie zdarza zbyt często. Za nami kawałek podejścia po tych głazach. Jesteśmy na wysokości tysiąc trzysta dziesięć metrów. Elegancko. I oto jesteśmy. Najwyższa góra Wielkiej Brytanii, Ben Nevis. Na samotne selfie przy kierniku, przy trig poincie raczej małe szanse.
Alright.
All right.
Have a good night.
Yeah, not too bad.
Zaczynamy schodzić z Ben Nevisa zaraz. Oddalamy się od tłumów. Tu już ogólnie godzina jeszcze wczesna, a już jest tłoczno. No. Strach pomyśleć, co tu będzie za cztery godziny.